Okidoki, postanowiłam, że jeszcze na chwilę i na chwilę dosłownie wrócę. Wiecie, co jeszcze chciałam zrobić? Chciałam jeszcze Wam na przykład tak jakby taką podpowiedź dać, to znaczy, które z pędzli są tak jakby no po prostu niezbędne, czyli taki must have do wykonania jakiegokolwiek makijażu. Ja sobie tutaj wybiorę te, które po prostu wiem, że najczęściej używam. No i zobaczcie, żeby wykonać makijaż oka, potrzebuję dwa pędzelki. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Do nałożenia cienia na całą powiekę, nawet troszeczkę do zblendowania on się nadaje. Tu z kolei mam fajnie do nałożenia tylko i wyłącznie na tą dolną tutaj, o, na tą powiekę tutaj na dole. To z kolei możemy pociągnąć tutaj aż pod brew. Natomiast tą drugą stronę, to już przed chwilą Wam pokazałam w filmiku oddzielnym. Z tej drugiej strony mogę skorzystać, żeby sobie linię wodną tutaj pod linią wodną narysować również cieniem, bądź kreskę właśnie zrobić cieniem na górnej powiece nad rzęsami. Następnie pędzelek do podkładu, co jest oczywiście nie jest konieczne, ponieważ ja również używam i bardzo lubię używać gąbeczki, także wolę zdecydowanie gąbeczką. Także, ale jeżeli chodzi o podkład, no to również mamy pędzelek do podkładu, który fajnie się sprawdza. To są te trzy pędzelki. Tutaj jeżeli używacie wszystkie używacie pudry, to generalnie ten jest bardzo fajny do pudrów przeróżnych. Tutaj mamy pędzelek do nakładania różu, aczkolwiek mogłabym się bez niego obyć, ponieważ świetnie radzi sobie pędzelek do konturowania, świetnie sobie radzi różu i rozświetlacza i bronzera. Także do konturowania naszej twarzy ten pędzelek jeden. Także ja na przykład się nie pudrując, odkładam również ten, czyli do pełnego wykonania mojego makijażu. Generalnie jestem w stanie zrobić sobie makijaż trzema, czterema. Oczywiście pominęłam tutaj ważny, bardzo ważny pędzelek. Wiecie co, poczekajcie minutkę. Bardzo ważny pędzelek, dla mnie bynajmniej. Tak, o. I to są moje niezbędniki, czyli to jest mój must have. Must have po prostu czterech pędzli, można powiedzieć, że pięciu, ponieważ ten ma dwie końcówki. I musi mieć dwie końcówki, bo to jest płaska część, którą fajnie się nakłada. Tutaj aplikuję na powiekę cień. Ten jest bardzo fajny do zblendowania, także są one dwa wami po prostu niezbędne. Natomiast ta końcówka służy mi właśnie do dolnej linii i do górnej linii nad rzęsami. Natomiast to do brwi musi być i tym jednym jestem w stanie wykonać kontur, rozświetlacz, bronzer i róż. I to wszystko rozblendować tym jednym pędzelkiem. To jest mój must have i to jest moja rada, że te pędzle Wam w zupełności wystarczą do wykonania pełnego makijażu. Tak jak mówię, jeżeli jeszcze się pudrujecie, to po prostu do tego dokładam to i to jest po prostu Wasz niezbędnik. I to Wam w zupełności by wystarczyło. Zobaczcie, zobaczcie, ile pędzli po prostu czasami mamy i one są, bo są i często jest tak, że się nie używają i u mnie również. Także to jest mój must have. Taki chciałam Wam nagrać filmik i tyle. To jest must have mój 5 pędzli.
Pięciu plus szósty dodatkowy, dlatego że mówię, ja się często nie pudruję, teraz ostatnio dopiero zaczęłam gdzieś tam matowić sobie twarz i żeby jednak ten make-up był gdzieś tam trwalszy, ale generalnie nigdy nie używałam pudrów, także must have 5 plus 1, czyli 6. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten filmik Wam się przydał, również, że Wam się spodobał. Jeżeli macie jakiekolwiek zapytania, bardzo proszę, piszcie mi oczywiście pod filmikiem. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego wieczoru. Ja jeszcze będę myła pędzle i oczywiście zrobię to z Wami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Odsyłam Was na Facebooka, na Instagrama, na Pinteresta i na gdzie? I gdzie jeszcze nie powiedziałam? I Twittera. Dobrze, żegnam się z Wami. Do usłyszonka, do zobaczonka. Buziaczki, pa!